Tym razem pozwolę sobie zagadać do benchmarkinga. Przypominam, że ostatnio w Krakowie udało mu się zająć miejsce drugie. Powiedz, jak tym razem widzicie się w turnieju?
Wiesz co, teraz już trochę gorzej, było lepiej. Spadłem do jakichś, nie wiem, 13 tysięcy. Miałem ich jakieś 16, więc no cóż, no walczę dalej, tak. Mój stack jeszcze pozwala mi na to, żeby jakieś tam manewry wykonywać. No zobaczymy, no. Zobaczymy, walczę, no. Walka trwa.
A powiedz, czy przebieg tego turnieju różni się w jakiś znaczący sposób od tego, co było w Krakowie, gdzie udało ci się zajść tak daleko właśnie?
Szczerze mówiąc nie. Właśnie początkowa faza tego turnieju jest dosyć podobna do początkowej fazy w Krakowie. Mówię tutaj o poziomie i tak dalej, prawda? Więc tak to wygląda.
Jednym słowem, możemy się spodziewać ciebie co najmniej przy stole finałowym w takim razie.
<laughs> No jasne, no. Bez wątpienia.
No, traktuję to jako obietnicę i już dłużej nie przeszkadzam.
Dobra.